Tak wyglądał rowerek Amelki. Przed tym, co zamierzamy z nim zrobić. Obraz nędzy i rozpaczy. Rower stał pod chmurką, więc rdza go solidnie dotknęła. Najpierw trzeba było go umyć. Rowerek umyty. Teraz trzeba poczekać, aż wyschnie. Ale na słoneczku to będzie szybko.
Zanim rower wyschnie, to jeszcze Wam pokażę, co kupiłam w mrówce do tego malowania, więc na pewno to będą taśmy, którymi trzeba będzie poobklejać rower, żeby tam niektórych elementów nie pomalować. W razie czego, jakby trzeba było coś przeszlifować, to też taki kupiłam bloczek do szlifowania o gradacji sto pięćdziesiąt. Miało być, ale jest chyba sto. No nieważne, ale taka myślę w sam raz gradacja. No przede wszystkim fioletową farbę w sprayu, bo Amelka lubi kolor fioletowy, ale wzięłam też białą, bo stwierdziłam, że jak może ta będzie za ciemna albo coś, to sobie jeszcze jakieś dodatki damy białe, bo biały zawsze fajnie pasuje do fioletowego. Zastanawiałam się też nad srebrnym, ale stwierdziłam, że srebrny może ewentualne jakieś mankamenty lakieru wydobyć, więc w sumie biały będzie, wydaje mi się, lepszy, bo chyba jest matowy bardziej. No nawet jak jest połyskujący, to i tak to i tak nic. I jeszcze coś Wam zaraz pokażę. W sumie to ten nie jest fioletowy, tylko liliowy. A ten, no ten biały, o, biały połysk pisze, więc ten będzie połyskujący, no a ten pewnie będzie matowy, no zobaczymy. I jeszcze mam tutaj coś takiego, takie zawiniątko. Zawiniątka. W tym zawiniątku jest koszyk.
Jest koszyk, są nowe rączki, tylko właśnie nie wiem, trzeba będzie jakiejś silnej pomocy, żeby tam te stare rączki ściągnąć. One się mocno trzymają i jeszcze jest dzwonek. Dzwonek dzwoni, tak, uda mi się nim zadzwonić, czy nie? Momencik, bo jedną ręką ciężko. O, dzwonek dzwoni, tak. Jest też fioletowy, jest z, ko z koniczyn, nie koniczynką, stokrotką. Ten koszyczek ma tutaj takie wiązania, więc myślę, że fajne. A Amelka jest wielbicielką fioletowego, więc mamy taki, taką kompozycję kolorystyczną. Mam nadzieję, że mój plan zrealizuję pozytywnie, że będzie to fajnie efekt końcowy wyglądać. Teraz rowerek musi przeschnąć trochę i będziemy go, nie wiem właśnie, czy będziemy go najpierw rozkręcać, potem obklejać i malować, czy, czy od razu obklejać i malować, zobaczymy.
Ale zanim malowanie, to chwila zabawy.
Każdy ma swoje kółko i rzuca, proszę.
Na podwórku zebrała się ekipa i dużo się działo.
Dobrze. Amelia zabie... A Amelciu, ty masz pięćdziesiąt. A za blisko, tu stałaś w tej odległości, tu właśnie. Zosia to kolejka, kolejka.
Taka popsuta.
No.
To prawie.
E, słuchaj, ty za...
Prawie.
Dobra, brać.
Ja też.
Dobra, Alan, stój. Nie, każdy ma swoje. Amelio, nie chcesz. No to trzeba właśnie wypracować sobie. No próbuj, Alan, no co? Stanąć na równo koło tego i rzucać. Uczyć precyzji się. Dobra, bierz yy, i na bok, i do kolejki.
Ja zbieram po
Dobra, Jagoda. Następny Alan. No prawie, Amelcia. No prawie. No pięknie, ile tam pisze? dwadzieścia, proszę bardzo. Jagoda, bierz następny Alan. pięćdziesiąt, dobrze. Pięknie, ślicznie gracie. Widzicie?
A kto wygra, myje wszystkie rowery. <laughs>
Tak jakiś.
No, Alan ma pięćdziesiąt i Amelka ma pięćdziesiąt.
Ja mam pięćdziesiąt. Ja też mam pięćdziesiąt.
No, Amelka też ma pięćdziesiąt. No to masz sto, to zapamiętaj. Następne. Widzicie, jak wy już dziewczyny macie już dać. O,
A ja kiedyś grałam w kaczuszki. Też dobrze strzelałam kaczuszki.
będzie kiedy, jak nadmuchasz.
Jak się naprawi.
Okej, to już
Dobra.
A u Amelki będzie cztery.
O, jeszcze dwa masz.
Gdzie idziesz?
Ty już strzelałaś?
Mała.
Później jeszcze Leon.
Babcia da.
Troszkę niżej, kochanie, jak strzelasz.
Jeszcze raz, Amelka.
Ja tylko do A do poka zobaczymy!
No, chodź Leon, teraz ty, chodź. Chodź.
Amelia, ty się musisz wierszyka uczyć.
Jak nie jestem, to nie muszę.
No, teraz mniej czasu zostało.
Moja kolej.
No chodź Leon.
Jeszcze raz?
No prawie.
Co jest? Mama.
No.
Tu jest przedszkole.
<laughs> No, domowe przedszkole.
I są dwie panie w tym przedszkolu.
No widzisz, mało brakowało. Musisz spokojnie przymierzyć.
Amelka, umyłam twój rowerek, przyjedzie tata, rozkręcimy go i będzie malowanko. Tak?
Rozkręcimy?
No.
No widzisz teraz Alan.
No.
Ja on nie chce, to ja no nie wiem, no.
Ja zapominam.
Mogę?
Jezus Maria.
I bierzemy się za oklejanie.
Do powiedzenia?
Ja myślę, że
Mo- może być taki obklejony?
tak. Może być. Sądzę, że tylko koła mogą być fioletowe.
E, trochę. Zmyją się przy jeździe. Tak mi się wydaje. Zobaczymy pierwszy raz.
Albo zmyją się przyjedzie, albo to po prostu będą fioletowe, będą.
Pedał trzeba kupić w ogóle, bo...
No, pedały właśnie też by się przydało mi. No, ale zobaczymy na razie z tego, co mamy.
Bo one mi, jak na tamtym rowerze drugim, on jest bardziej zaniedbany.
Mhm.
Już nie, nie, nie jeżdżę. Pamiętam jedno, ten pedał mi odpadł.
No właśnie.
A no ja by...
I do wujka Waldka z tym.
Ale może być, będzie nowy rower, ja
I już.
Dobra, malujemy gaduły.
nie mogę się doprosić.
Okej?
Maluj mam, maluj mama.
Trochę śmierdzi ten lakier.
Śmierdzi, co?
No. Dlatego musimy zatkać nóżki.
Kuźwa, ta folia się mi zaraz przyklei.
Tutaj mama na górze też się jedno.
Mhm.
Mm.
A mogłabym przejść trochę wyżej?
No.
Tylko zatrzymam.
Też muszę się pokonać.
Chcesz mnie poganiać z robotą?
No.
O ty mała.
Mm.
Ty czasem na mnie krzyczysz, to teraz ja będę na ciebie.
O nie.
Co?
Jakbyś...
Już ona mówi, że będzie tyle na mnie krzyczeć. Dobra, teraz to muszę jakoś obrócić.
A dlaczego będę na ciebie krzyczeć?
Bo na mnie ona krzyczy.
Nie wiedziałam, palec mi jakoś źle ułożyłam i trochę tak palec mi tu świtał.
O, Maja.
Mi to już nie śmierdzi jakoś.
Patrz ty. Nie śmierdzi?
Nie śmierdzi. To mogę już nie mieć takiego. Ale mama to z tyłu to jeszcze pomaluj.
Ja, córko. Najpierw tą różową ramę chcę zrobić.
I te rączki jeszcze.
Mhm. A potem jak go złapię, jak pomaluję wszystko?
No właśnie. Za koła musisz wtedy.
Na fioletowo. Jak mi braknie farby, to resztę jeszcze mam białego.
No tak.
A tak to już co?
A spraye są też po to, żeby pomalować te właśnie?
Mhm.
Tylko jeszcze raz.
Która wątpię?
Tego co tu jest.
Tu? Na chwilę mamy. Kolorek.
A jak mam?
No inny weź. Na razie tym nie pojeździsz. Matka mistrz lakieru. Nie zbliżaj się teraz. Matka testuje.
Boże.
O, i właśnie o to chodziło. Tam, tam, tam.
Co tu trzeba odwrócić?
Czemu od razu na to nie
Mama, to i teraz trzeba zrobić.
No.
Odwróciłam.
Jej.
Amelka, nie podchodź tak blisko, bo cię opryskam.
Co ja będę zrobił? To że jestem cała zielona i to zobacz.
No, zielony.
Nagrałam to, jak ja jestem zielona. Ładnie wyglądało.
No chciałam, ale Amelka chciała jak najwięcej fioletowego. Więc machnęłam go całego.
To się wszystko skończyło?
No jeszcze mi została, ale wszystko pomalowałam.
Nie, bo tu tak troszkę jest.
No troszkę maźnęłam tam. Chciałaś fioletowy rower.
Szkoda, że taśmy teraz nie.
No nie, teraz nie ściągnę, bo muszę poczekać, aż to przeschnie. A wcześniej był duży?
No.
Tak? Się skurczył?
Mm?
Masz ci los. I co teraz będzie?
Ale to...
Jest fioletowy, jak chciałaś. Trochę mi się tu nie domalowało.
Teraz trzeba pozakładać akcesoria.
Ale ogólnie jak na pierwszy raz.
Zanim zawołamy Amelkę, by oceniła końcowy etap, pokażę Wam, jak to wygląda.
Dawaj.
Tak?
Już?
No dobra, wołaj ją. Zobaczymy jej reakcję.
Ale ja chodź zobaczyć twój rower!
I co? Jak?
Ale wyschło?
Będzie? Wyschło, no.
Mogę jeździć?
Możesz. Jak ci się podoba, Amelia?
No dobrze.
Tylko wiesz co? Musisz uważać, jak będziesz ten yy, go rzucać, bo tutaj nie do końca docisnęłam tą rączkę, widzisz? To najwyżej jak tato ten, to będzie trzeba wcisnąć, to wsunąć jakoś.
Dobra, tylko się nie łapię. Ale ładny.
Ładny jest?
Wujek ostatnio jeszcze jej kolor pompował, to też ma fajny.
No.
Jeszcze tylko trzeba ci dokupić tych światełek.
Ale przecież jeszcze lustereczko.
Tak wyglądał rowerek Amelki przed, a tak po malowaniu.
Dziękujemy za oglądanie. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.